Zaczynaliśmy w tym samym momencie, to chyba 2001 rok, jak to w ogóle szkoła powstała. Byliśmy pierwszymi nauczycielami. Czasami opowiadał, że podczas wyjazdów na mecze odrabiał tam, sprawdzał sprawdziany, klasówki. No a w szkole przygotowywał treningi. Często widziałem, jak rozpisywał treningi, żeby być przygotowany na każdy trening.
Marek miał swoje takie zasady, że zawsze pamiętam, że przychodził do pracy, kawa, gazeta, więc swój taki system postępowania miał.
Kiedy był nauczycielem i wychowawcą w gimnazjum, to brał odpowiedzialność za powierzone zadania, wówczas na tamtym etapie. Tę cechę również przeniósł później jako trener. Natomiast ja jako koleżanka z pracy nie zauważyłam, żeby pan Marek najpierw kończąc studia trenerskie, przygotowując się do pracy jako trener, miał jakieś wygórowane ambicje i dążył tylko do tego celu. Pewnie miał wyznaczony ten cel, bo sport był jego pasją i w tym chciał się sprawdzać i realizować, ale myślę nie za wszelką cenę.
U niego na lekcjach panowały zasady, tak? I on się do tych, uczniowie wiedzieli, że do tych zasad mają się dostosować. Więc przychodzenie i proszenie o coś innego to nie miało sensu, tak? On zawsze po prostu stanowczo podchodził do uczniów, z konsekwencją.
Dała też uczniom możliwość inwencji twórczej, tak, pozwalał im, ale żartował z nimi, dlatego go lubili, bo zasady ustalał i zasady były sztywne. Czasami potrafił je nagiąć w różnych momentach, ale często gęsto z nimi żartował. To nie były takie lekcje, gdzie oni przychodzili się go bali, oni go lubili. To był taki kręgosłup tej szkoły. Jednym z nauczycieli, którzy stanowili o jakości tej szkoły.
Był pracoholikiem, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, ponieważ to była jego pasja, hobby, piłka nożna i no ja mam taką anegdotkę z nim związaną, że z żoną był u mnie na wakacjach na Cyprze, ponieważ ja grałem na Cyprze w piłkę i trener Marek przyjechał do nas, przyjechał na mój mecz, obejrzał mój mecz, później jeszcze mówi: Marcin, może byś załatwił jakieś bilety na Ekstraklasę cypryjską, może byśmy poszli obejrzeli. Ja mówię: trenerze, nie ma problemu, więc łączył przyjemne z pożytecznym.
Jesteśmy właśnie przy budynku, w którym trener Papszun zaczynał pracę w Świcie, tak? Widać, że draśnięty pazurem historii, można powiedzieć. To jakby były pierwsze pomieszczenia, tak? W których trener działał, pracował. Odejście trenera Papszuna było tak troszkę niespodzianką dziś dla nas, bo graliśmy mecz 18 kwietnia 2016 roku z Polonią Warszawa. Dowiedzieliśmy się o odejściu trenera dosłownie przed wyjazdem na mecz, około 10 godziny czy 12 tutaj w klubie. Wcześniej się dowiedzieliśmy niż drużyna. Na pewno szok to był, tak? Tak jak dla większości teraz w Polsce jest szokiem ta decyzja o przerwie, że tak to nazwę. To dla nas też tak było. Przegraliśmy niestety ten mecz i po meczu dopiero trener powiedział w szatni, tak oznajmił drużynie, że kończy pracę, co naprawdę spotkało się z dużym takim zaskoczeniem. Pojawiły się u niektórych nawet łzy zawodników, więc to też pokazuje, jaka więź była, tak, po prostu między nimi. Tak naprawdę chyba następnego dnia już trener był w Częstochowie.
Zespół grał, pamiętam, na Otwocku, bardzo ważne spotkanie. Przerwa meczu, do szatni wparowuje osoba zarządzająca, nie powiem która, ale zarządzająca w klubie i tam z pretensjami, że no, nie idzie. Tam Marek powiedział, proszę opuścić pomieszczenie, ja tutaj rządzę. No ale tam wiadomo, że ta otarczka tam gdzieś tam była, ale zamknął drzwi i tyle. No, mecz skończył się zwycięstwem 2-1. No wiadomo, euforia, gdzieś tam zadowolenie, no, a Marek z takim dość takim spokojem stoickim naprawdę. Podszedł do tej osoby zarządzającej i mówi: ja już tutaj nie pracuję, dziękuję, do widzenia. I rzeczywiście do pracy już nie wrócił. No, od razu pokazywał, jaki ma charakter tam, że on sobie naprawdę nic nie pozwoli sobie w kaszę dmuchać.
Był na pewno rozsądnym, rozważnym trenerem, ponieważ słuchał zawodników, wymagał. Myślę, że praca nauczyciela wcześniej i ta psychologia jego pomogła mu w tym, że osiągnął sukces, bo naprawdę był trenerem wymagającym, ale sprawiedliwym. Taki dobry, dobry, dobry ojciec.